Powszechnie mówi się, że kuchnia jest sercem każdego domu. To jedno z najważniejszych pomieszczeń w mieszkaniu, ponieważ to tutaj najczęściej zaczynamy oraz kończymy swój dzień. Tu gotujemy, spędzamy czas, spotykamy się z najbliższymi. Mało tego, nawet domówki często przenoszą się do kuchni. Wszystko to sprowadza nas do jednej, myślę, że dość ważnej kwestii, a mianowicie dźwięku. Tak więc w dzisiejszym materiale przygotowałem dla Was trzy propozycje urządzeń, które świetnie spiszą się w kuchni. Czekam też na Wasze komentarze, w których to, mam nadzieję, wskażecie swoich faworytów. Tymczasem intro i lecimy! Na początek coś kompaktowego, pasującego idealnie do mniejszych kuchni i aneksów kuchennych. Sonoro Stream jest urządzeniem o małych gabarytach, ale o wielkiej funkcjonalności i, co wcale nie takie oczywiste, brzmieniu. Ale po kolei. Sprzęt ten jest na tyle kompaktowy, że w zasadzie zmieści się w dłoni. Nie posiada co prawda wbudowanego akumulatora, wobec czego wymagane będzie stałe zasilanie. Jednak patrząc na jego cenę wynoszącą coś w okolicach 1200 zł, można mu to wybaczyć. Małe Sonoro posiada dwie anteny, jedna od Wi-Fi, druga radiowa. Tak więc Stream może odtwarzać takie radia jak FM, DAB+ oraz internetowe. Poza tym na pokładzie znalazło się wsparcie dla standardu Spotify Connect, jak i moduł Bluetooth. W razie potrzeby Stream posiada jeszcze jedno wejście analogowe w formie złącza jack 3,5 mm. Za to, co słyszymy, odpowiada trzycalowy przetwornik pełnozakresowy wsparty membraną bierną. Dźwięk jest dość jasny, punktowy i donośny. Uważam, że nie powinno się tutaj oczekiwać jakiejś szczególnej stereofonii, ani niesamowitych doznań pod kątem basu. W końcu Stream posiada tylko jeden przetwornik. Niemniej jednak odsłuch jest bardzo przyjemny, a muzyka brzmi naturalnie. A to wcale nie jest takie oczywiste, gdy mówimy o niedużych urządzeniach z jednym przetwornikiem. Obsługę znacznie ułatwia czytelny kolorowy ekran, po którym nawigować będziemy za pomocą pokrętła i przycisków na froncie obudowy. Do samej nawigacji trzeba nieco wprawy, ale moim zdaniem łatwo się tutaj odnaleźć. Sprzętem można łatwo sterować również za pomocą aplikacji producenta albo pilotem dołączonym do zestawu. Wisienką na torcie jest odporność na zachlapania, czyli przydatna cecha w kontekście kuchni i gotowania w pobliżu odtwarzacza. A co ciekawe, dołączony pilot spełnia klasę odporności IPX7, dzięki czemu zmienicie piosenkę nawet wtedy, gdy złapiecie go mokrymi rękoma, albo gdy sam pilot wpadnie przypadkiem do zlewu.
Propozycja numer 2 jest, jakby nie patrzeć, nieco większa, ale za to posiada większy pakiet funkcji na pokładzie. Yamaha MusicCast 200 to kompletny mini system stereo obejmujący odtwarzacz płyt CD, radio FM, radio internetowe, streaming muzyki, a nawet ładowarkę bezprzewodową do smartfonów w standardzie Qi. Sprzęt posiada czytelny monochromatyczny wyświetlacz, szczelinowy napęd CD oraz dotykowe przyciski sterowania. Po bokach obudowy znalazły się dwie maskownice kryjące łącznie 4 przetworniki. Jest to zestaw dwóch 80 mm wooferów oraz dwie 25 mm wysokotonówki. Muzyka, jak już wspomniałem, może płynąć z płyty CD, radia FM internetowego, z pamięci masowej podłączonej do portu USB, ale chyba najważniejszą funkcją MusicCasta 200, dzięki której też sprzęt ma taką, a nie inną nazwę modelową, to funkcje sieciowe. Realizowane są za pomocą autorskiego systemu MusicCast marki Yamaha. Pozwala on na streaming muzyki z najpopularniejszych serwisów muzycznych, zdalnego sterowania sprzętem, jak i umożliwia budowę dużego systemu wielostrefowego. Wystarczy dokupić kompatybilny z MusicCast sprzęt, taki jak na przykład głośniki MusicCast 20 czy MusicCast 50. Filozofia Yamaha True Sound, którą to kierowano się przy projekcie tego minisystemu audio, rzutuje na jakość brzmienia. Jak na tak nieduży sprzęt, MusicCast 200 zaskakuje nasyconym brzmieniem pełnym detali i fajnych niuansów wokalnych. Sprzęt jest godną konkurencją dla większych systemów stereo, dając sporo satysfakcji podczas odsłuchu. I naturalnie oczywiście, że ciężko mówić o dźwięku referencyjnym, bo przede wszystkim to trochę nie ta półka cenowa, ale jako sprzęt audio do gabinetu, sypialni czy omawianej dzisiaj kuchni, Yamaha MusicCast 200 jest czymś, co mogę polecić naprawdę z czystym sumieniem. Sonoro Stream świetnie odnajdzie się w mniejszych aneksach kuchennych, a MusicCast 200 doskonale spisze się w średnich kuchniach. Co zatem z większymi sercami domostw? No właśnie, jeśli macie zarówno więcej miejsca na blacie, jak i większe wymagania, odpowiedzią jest Sonoro Meisterstück drugiej generacji. Pierwsza odsłona modelu Meisterstück cieszyła się ogromnym zainteresowaniem nie tylko w kontekście nagłośnienia kuchni, ale również sypialni, gabinetów, salonów, a nawet przestrzeni sklepowych. Ciężko się temu dziwić, bowiem największy przedstawiciel sprzętu audio od Sonoro jest bardzo wydajny. Ale po kolei. Przedni panel został schludnie podzielony na trzy części. Dwie skrajne to bardzo ładne maskownice kryjące łącznie 4 przetworniki. Dwa wysokotonowe o średnicy 3/4 cala oraz dwie trzycalowe jednostki średniotonowe. Za bas odpowiada ukryty pod spodem Meisterstücka subwoofer z membraną o rozmiarze 5 1/4 cala. Co ciekawe, każdy z przetworników posiada własny wzmacniacz pracujący w klasie D, wsparty przez procesor dźwięku DSP. Środkowa część przedniego panelu to kolorowy ekran o dobrej rozdzielczości, przyciski sterowania, pokrętło głośności i szczelinowy napęd płyt CD.
Wzrok przykuwa także charakterystyczna dla producenta obudowa wykonana z drewna wykończonego eleganckim lakierem. Sonoro Meisterstück drugiej generacji jest najbogatszym sprzętem, jeśli chodzi o fizyczne złącza, bowiem znalazło się tutaj m.in. wyjście HDMI eARC dla telewizorów. Ale są tutaj również wtyki RCA, USB-A, USB typu C, jak i złącze optyczne i koaksjalne. Taki wachlarz wtyków wraz z obsługą radia zwykłego, jak i internetowego, dostępem do usług streamingowych oraz napędem CD sprawia, że Sonoro jest sprzętem gotowym na każdą muzyczną ewentualność. Muzyka może wybrzmiewać dosłownie z każdego źródła. Spotify, Tidal, z telewizora, a nawet z gramofonu z wbudowanym przedwzmacniaczem. A co z brzmieniem? To jest głębokie i dosadne, z odpowiednio zaakcentowanym basem, jak i niuansami tonów wysokich. Bas jest naprawdę imponujący, co jest efektem pracy ukrytej pod spodem sprzętu membrany niskotonowej. Dzięki temu fale akustyczne są znacznie lepiej rozprowadzane po pomieszczeniu. Meisterstück jest bardzo muzykalny i płynny i trzeba przyznać, że stawia się tutaj nacisk na ekspozycję sopranu. Tony wysokie są jasne i analityczne, bardzo nasycone, ale też nie męczące, nie kłujące, co nie jest ani oczywiste, ani łatwe do uzyskania. Tak więc brawo Sonoro. Mam szczerą nadzieję, że znajdziecie wśród wymienionych dzisiaj sprzętów coś do swojej kuchni. Oczywiście te trzy modele to nie wszystko, co możemy Wam zaproponować. W końcu nikt nie zabroni posiadania w kuchni dwóch podłogówek i mocnego wzmacniacza. Oczywiście o ile macie na to przestrzeń. Po więcej inspiracji na sprzęt audio do sypialni, salonu albo nawet przestrzeni lokali usługowych serdecznie zapraszam do pobliskiego salonu Top Hi-Fi. Ich lista dostępna jest niezmiennie pod adresem www.tophifi.pl. Nasi eksperci czekają na Waszą wizytę i odpowiedzą na każde nurtujące Was pytanie. A na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki wszystkim za uwagę. Jeśli ten film Wam się spodobał, koniecznie dajcie o tym znać komentarzem, łapką w górę, jak i subem na tym kanale. Do zobaczenia już niebawem, trzymajcie się, cześć!